Wiem, że prawdopodobnie część z Was czeka na odcinek o amerykańskich wyborach, ale wiecie co? Dajmy sobie troszkę czasu. Niech emocje opadną, poczekajmy być może dwa, trzy tygodnie, spójrzmy na tę sprawę z odpowiedniej perspektywy, podsumujmy ją w całości. Nie chcę w tym programie powielać banałów, które dziś wylewają się właściwie z każdych mediów. Nie ma to większego sensu. Nie po to jest ten kanał. Tymczasem w cieniu wielkiej amerykańskiej polityki pogłębił się kryzys w tej niemieckiej polityce. Rozpad koalicji rządzącej oraz wybory na horyzoncie. I właśnie o tym w tym odcinku programu Polityka Zagraniczna serdecznie Was zapraszam. Jeszcze raz przypominam o konferencji X T B Investing Masterclass. czternastego i piętnastego listopada. Bezpłatna konferencja online z mnóstwem niezwykle ciekawie zapowiadających się rozmów o przyszłości świata. A jeśli mowa o przyszłości, nie zapominajcie też o emeryturze. Od teraz I K E możecie założyć również na platformie X T B. Linki oczywiście w opisie. O pogłębiającym się i wielopiętrowym kryzysie w Niemczech mówiliśmy tutaj na kanale w ostatnich miesiącach całkiem sporo. I stałym elementem tej opowieści były napięcia w ramach niemieckiego rządu, w ramach niemieckiej koalicji. Ta współpraca od dawna nie układała się dobrze, była, była bardzo trudna, aż w końcu okazała się być dłużej niemożliwa. Koalicja pękła w szwach w sposób dość spektakularny. O co dokładnie poszło, jakie były przyczyny tego rozłamu? O tym już za chwilkę, natomiast jeszcze raz warto podkreślić, że to jest tylko kropla, która przelała czarę goryczy. Te napięcia, ta niechęć narastała od wielu miesięcy. Jedna z najważniejszych osi sporu w ramach niemieckiego rządu przebiegała na linii wydatków socjalnych i generalnie podejścia do gospodarki. Dwie lewicowe partie, S P D i Zieloni, stale ścierały się tutaj z liberałami, którzy kontestowali politykę socjalną czy klimatyczną państwa. Lider F D P, czyli właśnie partii liberalnej, piastował stanowisko ministra finansów. Christian Lindner, któremu bardzo wyraźnie nie podobał się kierunek, w jakim podąża niemiecka gospodarka, w końcu zdecydował się na opublikowanie tego dokumentu. Pozornie to tylko propozycje, co zrobić, aby Niemcy wróciły na ścieżkę rozwoju. Problem w tym, że przyczyny obecnej złej sytuacji oraz opisane remedia są jednoznacznie wymierzone w koalicjantów. Lindner pisze o pięciu głównych powodach stagnacji gospodarczej, a wśród nich wymienia politykę klimatyczną państwa. Politycznie inspirowana dekarbonizacja gospodarki i wyśrubowane cele klimatyczne bez energii jądrowej, co podkreśla polityk, prowadzą do większych kosztów energii dla biznesu i społeczeństwa. No dobrze, ale co proponuje Lindner w tym dokumencie? Jaka jest jego recepta na sukces gospodarczy Niemiec w przyszłości? No, jest to recepta taka stricte neoliberalna. On proponuje redukcję podatków dla firm, deregulację na przykład rynku pracy, zwiększenia inwestycji, no i chciałby również odejścia od polityki klimatycznej, przynajmniej tej na poziomie państwa. Chciałby, żeby Niemcy musiały wypełnić tylko te cele klimatyczne, które narzuca, które narzuca Unia Europejska, a nie żeby same doda-, dodatkowo stawiały sobie jeszcze ambitniejsze cele polityki klimatycznej. No ale pamiętajmy o tym, że jest to również państw, partia, której bardzo zależy na dyscyplinie fiskalnej czy budżetowej dyscyplinie. No więc jak zmniejszać podatki i zwiększać inwestycje przy jednoczesnym braku zwiększania długu? No oczywiście poprzez cięcia w polityce socjalnej, na przykład jeżeli chodzi o zasiłki wypłacane uchodźcom. I w zależności od poglądów politycznych można tego typu propozycje bardzo różnie oceniać. Ja to rozumiem, ale to nie zmienia faktu, że to jest salwa z dział wymierzonych prosto w koalicjantów. No bo lider najmniejszej partii koalicyjnej mówi tutaj, że słaba kondycja niemieckiej gospodarki to jest wasza wina, wasza zielonych, wasza S P D, przez politykę klimatyczną, przez socjal, przez przeregulowanie gospodarki. I to jest ten moment, w którym Niemcy skorzystali z polskich wzorców politycznych. No kiedy w Polsce coś nie tak się dzieje w koalicji rządzącej, to mamy w mediach nagłówki premier się wściekł. Śmiało można powiedzieć, że tutaj wściekł się kanclerz. Nie sposób powiedzieć, że koalicjanci rozchodzą się z klasą. Olaf Scholz na konferencji prasowej był wobec liberałów niezwykle ostry. Lindner, zdaniem kanclerza, jest człowiekiem bardziej zainteresowanym przetrwaniem własnej partii niż państwem. Zbyt często angażował się w małostkową, taktyczną politykę partii, mówił Scholz o Lindnerze, na co ten rewanżował się stwierdzeniem, że Olaf Scholz pokazał, że nie ma siły, aby dać swojemu krajowi nowy impuls. Szef liberałów jest zdania, że rozpad koalicji to działanie zaplanowane przez kanclerza. Zdaniem Lindnera, kanclerz chciał wykorzystać wygraną Donalda Trumpa w amerykańskich wyborach do wywarcia nacisku na liberałów, aby ci zgodzili się na poluzowanie polityki wydatkowej państwa, używając pretekstu, że potrzeba większej sumy pieniędzy dla Ukrainy, gdyż Amerykanie przestaną ją wspierać. Jednak zdaniem Lindnera w praktyce tylko niewielka część sumy, jaką chce wydać kanclerz, miała iść na pomoc Ukrainie, a tak w ogóle to Ukraina nie potrzebuje pieniędzy, tylko sprzętu, więc pomóc może niemiecka zgoda na wykorzystanie rakiet Taurus, a nie nowy dług. A skoro zahaczamy już o amerykańską politykę, warto odnotować, że Elon Musk na wieść o upadku rządu niemieckiego napisał po niemiecku na swojej platformie, że Olaf jest głupcem. Olaf Scholz, który z wielkim prawdopodobieństwem pozostanie kanclerzem w najbliższych miesiącach. Niemiecki system polityczny wygląda w taki sposób, że aby doszło do odwołania całego rządu, to sam kanclerz musi zarządzić głosowanie nad wotum zaufania dla swojego rządu i jeżeli przegrywa takie głosowanie, to następuje, to może się zgłosić do prezydenta, który następ-, następnie rozpisuje kolejne wybory do Bundestagu, no albo musi zostać przegłosowane konstruktywne wotum nieufności, czyli opozycja musi wyjść z jakimś kandydatem, wyznaczyć jakiegoś człowieka, który miałby stworzyć nowy niemiecki rząd, a to oznacza, że cała opozycja musiałaby się dogadać przeciwko ko- rządzącej koalicji, czy rządzącej mniejszości już teraz, a to jest mało prawdopodobne w obecnym krajobrazie politycznym w Niemczech. Więc spośród bardzo niewielu kart, które Olaf Scholz ma nadal w swoim ręku, ta być może jest najsilniejsza, że to on zdecyduje, kiedy będą miały miejsce kolejne wybory do parlamentu. I będzie to prawdopodobnie marzec. W styczniu ma być głosowanie nad wotum zaufania, które prawdopodobnie niemiecki rząd przegra, gdyż nie ma większości po wyjściu liberałów z rządu. No a następnie wybory będą w marcu. Jest to ustalone w taki sposób, by odbyły się tydzień po wyborach lokalnych Bodajże w Hamburgu, jeśli dobrze pamiętam, S P D liczy na to, że będzie na jakiejś fali wznoszącej, że skorzysta z trendu po wyborach w miejscu, gdzie zazwyczaj ma dobre wyniki. Ale to, czy Scholzowi uda się utrzymać stanowisko do tego czasu, nie jest pewne. W końcu teraz, by uchwalić również rządowe ustawy, będą potrzebne głosy opozycji. Scholz ma rozmawiać na ten temat z liderem chadeków, Friedrichem Merzem, który z kolei zapowiedział, że będzie naciskał na kanclerza, by wybory odbyły się szybciej niż za pół roku. Czas jest kluczowy, powiedział Merz. Po prostu nie możemy sobie pozwolić na to, aby przez kilka miesięcy w Niemczech był rząd bez większości, po czym nastąpi kilkumiesięczna kampania wyborcza, a następnie ewentualnie kilkutygodniowe negocjacje koalicyjne. W tym miejscu warto zatem zajrzeć do ogólnokrajowych sondaży. To, że chadecy dążą do szybkich wyborów, nie dziwi. Dziś zdecydowanie by je wygrali. Doskonale widać też, czemu socjaldemokraci chcą zwlekać. A liberałowie? Warto pamiętać, że ten wielki plan reformy niemieckiej gospodarki ogłasza partia z poparciem na poziomie czterech punktów procentowych. Zatem choć oczywiście sytuacja jest dynamiczna i wiele się może zmienić, to dzisiaj najbardziej prawdopodobny scenariusz zakłada to, że Niemcy w ciągu kolejnych miesięcy będą miały rząd mniejszościowy, niezdolny tak naprawdę do wdrażania żadnych głębszych, jeżeli w ogóle jakichkolwiek reform w państwie. A zatem będzie szła dalej idąca erozja wpływów Niemiec na europejską politykę. No bo wiadomo będzie to, że, nie, że kanclerz Niemiec nie reprezentuje nawet większości w niemieckim parlamencie, że nie stoi za nim większość w jego własnym państwie, no i że mamy do czynienia z sytuacją tymczasową, że już na horyzoncie widać jakiś nowy układ rządzący. To w połączeniu z wydarzeniami ze Stanów Zjednoczonych stwarza bardzo specyficzne okno czasowe. Ta sytuacja niesie dla Polski szereg szans, ale za rogiem czają się też zagrożenia. Polityczny chaos w Niemczech w połączeniu z osobistą niechęcią do tego państwa nowego prezydenta elekta Trumpa oraz nakładająca się na ten czas polska prezydencja w Unii Europejskiej. To nowe okoliczności pozwalające na próbę śmielszej polskiej polityki zagranicznej niż w ciągu ostatnich miesięcy. Moment, w którym można ugrać coś dla siebie. Taki, w którym warto wykorzystać dobre relacje prezydenta Dudy z Trumpem i jego otoczeniem oraz w końcu praktycznie wykorzystać możliwości, jakie premier Tusk ma mieć w Unii Europejskiej. Tutaj wszystko składa się w pewną całość. Mamy przed sobą okno możliwości, jednak pojawiają się też dość oczywiste wątpliwości. Czy polska klasa polityczna jest dziś w ogóle w stanie grać w jednej drużynie? Czy szczególnie w obliczu kampanii wyborczej, która zaraz się rozpędzi, możemy liczyć na to, że interes państwa będzie ważniejszy niż interes partii czy frakcji? Niestety istnieje duże prawdopodobieństwo, że tego okna możliwości w żaden sposób nie wykorzystamy, ponieważ no, aby w pełni je wykorzystać, no, aż prosi się właśnie o to, by wykorzystać ze wszystkich instrumentów, które do dyspozycji ma polska polityka, polska klasa polityczna, niezależnie od przynależności do danego obozu politycznego w Polsce. To znaczy tutaj musiałoby dojść do współpracy ponadpartyjnej, co w polskich warunkach jest niezwykle rzadkie, bardzo rzadko spotykane, szczególnie w kampanii wyborczej. Ja niestety spodziewam się raczej tego, że ta sytuacja w polityce międzynarodowej będzie zaprzęgnięta w jakiś sposób do kampanii wyborczej, że jedna i druga strona będzie starała się no, uzyskać punkty w polityce wewnętrznej i niezależnie od tego, kto to będzie robił, niezależnie od tego, jakie macie poglądy polityczne, Proszę Was o to, żebyście przynajmniej we własnym sumieniu rozliczali wszystkich tych, którzy szafują interesem państwa na korzyść uzyskiwania krótkoterminowych korzyści w wewnętrznej grze politycznej w Polsce. Bo to jest naprawdę jedna z większych... To jest coś koszmarnego, co wisi nad polską polityką zagraniczną. Cały czas używamy polityki zagranicznej wyłącznie do tego, żeby bić się między sobą o władzę. To naprawdę nie może tak wyglądać, szczególnie w takich przełomowych czasach. No ale ponad tą wątpliwość, czyli czy, czy jesteśmy w ogóle w stanie zmobilizować się do tego, by działać wspólnie na rzecz osiągnięcia jakichś celów, no musimy, czy dru-, drugim problemem jest to, by, byśmy mogli, byśmy mogli ustalić, jaki to jest cel. To znaczy, byśmy wiedzieli, co konkretnie chcemy osiągnąć. Bo czas wiecznego gadania, szukania rozwiązań, dyskutowania na temat tego, jak ma wyglądać polityka obronna Europy, no ten, ten czas powoli się już kończy. Tutaj aż prosi się o to, by na stole postawić jakiś deal, jakieś rozwiązanie, które w jakiś sposób realizuje amerykańskie oczekiwania wobec Europy co do właśnie zwiększania możliwości obronnych starego kontynentu, co jednocześnie też wpisuje się przecież w polski interes narodowy, żeby tutaj w Europie powstaw-, powstawało no, większa doza bezpieczeństwa, z którego będziemy mogli czerpać. Tylko właśnie tutaj aż prosi się o jakiś konkret. I ja oczywiście nie wiem, czy Polska jest w stanie odegrać decydującą rolę w tym bardzo ważnym procesie dla przyszłości naszego kontynentu. To oczywiście jest wątpliwe z wielu, z wielu powodów. Natomiast specjalnie nie widzę żadnych powodów, by biorąc pod uwagę takie okno możliwości, taki czas, taki zbieg okoliczności wielu czynników, by przynajmniej nie spróbować, by nie wyjść z jakąś inicjatywą, jakąś konkretną inicjatywą. No zobaczymy, czy będziemy w stanie coś takiego z siebie wysupłać w ciągu no, najbliższych miesięcy. Zaś co do samych Niemiec, wygląda na to, że trzeba będzie już wkrótce zająć się programem politycznym C D U, partii, która z, z dużym prawdopodobieństwem przejmie władzę w tym państwie już wkrótce. Oczywiście to nic pewnego, ale jest to bardzo prawdopodobne. No i trzeba będzie również przybliżyć sylwetkę Friedricha Merza, który prawdopodobnie będzie kolejnym kanclerzem. No, ewidentnie mamy teraz w Europie kryzys przywództwa w kluczowych państwach europejskich. We Francji po wyborach tych wakacyjnych pozycja polityczna Emmanuela Macrona uległa osłabieniu. No, ale nie aż tak jak teraz pozycja Olafa Scholza, która jest już no, naprawdę bardzo słaba. I w takim bardzo newralgicznym czasie, kiedy Europa musi podjąć jakieś decyzje, z dużym prawdopodobieństwem, z rosnącym prawdopodobieństwem, po prostu być może nie będzie w stanie podjąć żadnych decyzji. A dryf w obecnych okolicznościach nie wydaje się być dobrą strategią. Christian Lindner w swojej propozycji reform gospodarczych dla niemieckiego państwa zawarł wiele punktów, które można bardzo różnie oceniać w zależności od poglądów politycznych. Ale co do jednego wydaje mi się, że trzeba przyznać mu rację. To znaczy on mówi o tym, że Niemcy potrzebują dzisiaj głębokiej przebudowy modelu społeczno-gospodarczego, ponieważ ten poprzedni już nie działa. I w tym właśnie sęk, że nie ma tutaj prostych rozwiązań, jeśli chodzi o niemiecki kryzys, ponieważ jest on wielopoziomowy i dotyczy bardzo wielu aspektów działania, działania niemieckiego państwa.
Niemiecka stagnacja gospodarcza oczywiście ma przełożenie szerzej na europejską gospodarkę, w tym na te gospodarki, które są w jakiś sposób zależne od niemieckiej gospodarki. Do takich oczywiście zależy, należy również Polska. I to jest dla nas dobry impuls, dobry, dobry bodziec, aby szukać również alternatywnych dróg rozwoju polskiej gospodarki, nie tylko, nie tylko w rozwoju zależnym od, od Niemiec, no bo widzimy, że ten model może po prostu w jakimś horyzoncie czasowym się wyczerpać. Wydaje się, że przynajmniej że, że z tego można wyciągnąć jakiś, jakiś pozytyw, właśnie bodziec do tego, by spróbować rozwijać się w sposób inny. No ale tak długoterminowo, czy raczej już nawet być może w średnim terminie, mnie w tej sytuacji niepokoi najbardziej to, do jakich wniosków dojdą Niemcy z czasem, jeżeli ten kryzys społeczno-gospodarczy będzie trwał dłużej i jeżeli będzie nadal się pogłębiał. Nie mam specjalnie zaufania do niemieckiego społeczeństwa, jeżeli chodzi o to, jakie to mogą być rozwiązania. Ale to już zobaczymy w przyszłości. Serdecznie dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem.